Tylko ma pobudzić do większej wrażliwości na Boże sprawy, która ma tylko i aż pomóc w kimś odkryć, może po raz pierwszy, a może po raz kolejny, głęboką potrzebę Pana Boga i więzi z Nim, bo każdy człowiek w swoim sercu takie pragnienie nosi. Amen. Dobremu Bogu przedstawiajmy teraz nasze prośby, bo najpierw jak zawsze za Kościół, aby z wiarą i z mocą głosił światu Boże miłosierdzie, by docierał z Ewangelią do wszystkich ludzi i miejsc, do których sam Pan pragnie dotrzeć. Ciebie prosimy. Modlimy się za naszych pasterzy, za papieża Franciszka, biskupów, kapłanów w jedności z nim, o wierność swojemu powołaniu i wrażliwość na powierzonych sobie ludzi. Ciebie prosimy. W intencjach tej mszy świętej są trzy. Najpierw za naszych zmarłych, za świętej pamięci Jerzego Jarząbskiego w kolejnej mszy gregoriańskiej, za świętej pamięci Helenę i Feliksa Krupińskich oraz zmarłych z rodziny Krupińskich i Rynkiewiczów. Ciebie prosimy. Prosimy także o Boże błogosławieństwo dla klasy